Wydział Zarządzania Akademii Górniczo-Hutniczej wraz z Izbą Przemysłowo-Handlową w Krakowie zdecydowały o zorganizowaniu konkursu Grywalizacji 2023 dla szkół średnich w Krakowie. Konkurs ten był dwuetapowy. W pierwszym etapie zaproszone zostały szkoły średnie z Krakowa. Zgłosiło się finalnie 29 szkół i przedstawiciele tych szkół uczestniczyli w tym pierwszym etapie eliminacji tego konkursu. Po kilkutygodniowych eliminacjach zostały one zakończone i do finału, który odbywa się w dniu dzisiejszym, zostało zakwalifikowanych 5 najlepszych zespołów. Teraz zespoły te zostały zaproszone do Wydziału Zarządzania Akademii Górniczo-Hutniczej i bezpośrednio rywalizują ze sobą w trakcie rozgrywki finałowej. Rozgrywka finałowa odbywa się w innej formie niż eliminacje, dlatego że tutaj mamy sytuację, w której uczestnicy rywalizują bezpośrednio już ze sobą, z innymi realnymi zespołami na jednym wspólnym rynku. O godzinie 16:15 zostanie zakończona rozgrywka finałowa, a wręczenie nagród odbędzie się 24 listopada 2023 roku. Marketplace jest to platforma e-learningowa, która jest wykorzystywana w procesie dydaktycznym zarówno w szkołach średnich, jak i uczelniach wyższych, jak i na studiach MBA. Narzędzia użyte na tej platformie służą też do szkoleń biznesowych. Każda grupa odbiorców odnajdzie tam swoje odpowiednie symulacje, które można wykorzystać na danym poziomie kształcenia czy też szkolenia. W konkursie Grywalizacja 2023 wykorzystujemy symulacje biznesowe na dwóch poziomach Marketplace, które są adekwatne do poziomu wiedzy i umiejętności uczniów szkół średnich. Natomiast na uczelniach wyższych, na Wydziale Zarządzania Akademii Górniczo-Hutniczej są używane w zajęciach dydaktycznych dużo bardziej skomplikowane symulacje biznesowe Marketplace, które odpowiadają wiedzy, umiejętności studentów uczelni wyższych i są traktowane i używane jako podsumowanie wiedzy teoretycznej wykorzystywane praktycznie. Od lat ponad 30 symulatory biznesowe Marketplace są wykorzystywane w Polsce, na różnych uczelniach, ale także jako szkolenia biznesowe dla różnych grup odbiorców komercyjnych.